Powitajcie kochani, dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Pocket Edition na moim kanale. To jest już piąty odcinek, o Jezu, noc zachodzi. A tutaj mam dla was niespodziewaną niespodziankę. Biję se na górę. Tutaj patrzycie, tutaj łóżko! Można spać tylko w nocy. Kurde, trzeba jeszcze poczekać chwilę. Nie. No ale mam łóżko. Szczęście. Znalazłem jedną owcę, no. Idziemy spać, więc, więc można iść spać. Wam dziękuję za szkło i chcę wam pokazać, co ja chcę zrobić. Chcę taką wieżę piękną zrobić ze szkła opieczoną. Zaraz zobaczycie, jak się będzie podobać. Taki mój własny ten, bo patrzę osadników, no to można sobie tutaj u nich coś tam pobudować, spoko. Będzie to fajnie wyglądać, na stówę będzie to fajnie wyglądać. Ja, tutaj będzie ciężko. A nie, nie będzie ciężko. Pam, pam. No i szkło już nie ma. A gdzie na zabudowę, gdzie na wszystko. No to miała być taka kopuła, taka ze szkła cała, ale to trochę potrwa. Halo. No. Tutaj ten pokój akurat starczy. Jedno szkło wezmę. To szkło akurat jest, nie szkło, tylko ten pokój akurat jest idealny. Ni za mało, ni za dużo. Idealnie jest. No. Teraz tylko mały problem, bo kilów potrzebny. Tu będzie wieżyczka do polowania. Tu będę miał kampę. Ha, ha, ha. Znaczy tak. Jest dzień, bo fajnie se znalazłem. Nie, że tego, nie? Tylko znalazłem se akurat. Se idę, idę, o tutaj creeper bamo. To nie ja w nocy, bo szukałem na kominek. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba tak jak tamte. I będę wielce zaskoczony, jak się spodoba i będzie tam z tych kilka łapek. Chociaż. O, kości ja mam. Super. Farmę myślę niedługo założę.
Hm? Może farmę właśnie założę w następnym odcinku. Albo i w tym jeszcze, gdy zdążę, nie, w następnym. O, następny odcinek budowa farmy. Tak jak każdy youtuber. <gasps> Pam, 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 pam. Deadeye, deadeye. Chcę mieć go levela. Niestety nie dostanę. Trudne życie. Minecraft Pocket Edition. Jeśli oglądaliście mój piękny poradnik, zaradny poradnik, więc oglądaliście mój poradnik, jak ściągnąć se z Android Polska. Jestem zaskoczony. Każdy musiał oglądać. Dobra, jeszcze potrzebuję, to jest za mało. Przecież oni tą wiochę tak dobrze postawili, bo bym miał większy problem. Gdyby tak tego, gdyby tutaj wody nie było, nic nie było, bym musiał gdzieś tam biegać. To jest dobre w Minecrafcie. O, stąd se płotki zawinę i farmę tam postawię. Zmodernizowana wieża myśliwego. The end. The. Coś trzeba zjeść. Szybko trzeba coś zjeść. Czekaj, se kurczaka upie... Czekaj, se kurczaka, tylko upieka. Git. Pap. Znaczy nie, pap. Znaczy pap. Dzięki za płotki osadnicy. A nie, jednak nie. Trudno, będzie kiedy indziej. Dobra, mam nadzieję, że mój kurczak już jest. Jest, dziękuję. Trzeba całe, całe drewno trzeba spalać. A mają płotki. O kurde, to muszę coś tam płotków wziąć. Yy, kurczak. Puh. Się zeżarłem. Kurczak.
Patrz, jaki niezadbany ogródek brzydki. Dobra, teraz tylko następny odcinek myślę będzie w kopalni. Albo jeszcze jeden dalej odcinek. No ja mam pięć płotków. Myślę, że tam... Nie wiem, spróbujmy. Spróbujmy, ale nie obiecuję. Właśnie jak moje szkło. Moje szkło. To mam tam. Żaden pająk mi tu nie wbije. Trochę tutaj tego szkła się przyda. Nawet trochę więcej niż trochę. Biorę siekierę. No, puść, puść, no, puść, ej. Ja chcę zejść. Toporek, dobra. <clears throat> Jest toporek, no to można iść. Trochę drewna zrąbać i trochę piasku wykopać. Kurde. Nic podejrzanego. Klon se idzie przez wioskę osadników z toporem. Pająk, one nie atakują w dzień. Ale wolę się nie zbliżać, bo to nie wiadomo, co mu odbije. To mi się podoba w toporze. Idę, ścinam i przychodzę. Myślicie, że można wrócić? Można, można. Dzięki. Trzeba wbić na górę tyle. A ja w tym czasie idę zebrać ziemię. Ziemię. Gdzie tu zacząć? Hmm. Hi, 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 hi.
Jezus, po co ja się tyle tego nazbierał? Ja chcę coś takiego zrobić? Halo, Majeczku? Tutaj na kampę sobie wbiję. Super deszcz. Nie wierzę. Jezu. Hmm. Tak. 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 Albo nie tak. To będzie taka poboczna farma. Tu będzie balkon. No, dobry pomysł na farmę. Ja pierdziu. Dwóch tych mi zabrakło. Tu nie będę tego dziurawił, no bo to fajnie wygląda. Ale trzeba coś tu zjeść. Hmm, nic tu nie ma, no dobra, ja to zjem. Dobra, zatruty jest. Wzrastaj zdrowie. Jest. Kopię dirta. Jest. Jest. We are the champions. Hmm, udało się. Jej, jej, jej. Jej, jej, jej. Udało się. Udało się. Myślę, że zakończymy ten dziś odcinek. Nara do następnego odcinka. Myślę, że odcinek się podobał. Jeśli się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. No, a na pewno się podobał. Nara do następnego odcinka. Ta, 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 ta.